Witam Państwa, Anna Kozińska, zapraszam na sport. Odliczanie do Euro czas zacząć. Reprezentacja Polski rozpoczęła dziś zgrupowanie przed Mistrzostwami Europy. Od dziś biało-czerwoni będą trenować w Opalenicy.
Miasteczko w Wielkopolsce będzie bazą dla naszej kadry do 8 czerwca. W trakcie zgrupowania na biało-czerwonych czekać będą dwa mecze towarzyskie. 1 czerwca we Wrocławiu zagramy z Rosją, tydzień później w Poznaniu z Islandią.
Dobrze przygotowani, te treningi na pewno nam dużo pomogą, bo jednak w zgrupowaniu marcowym tych treningów nie było dużo.
I tą informacją kończymy ten serwis. Ja czekam na Państwa o 21:45. Do zobaczenia.
Trwa Narodowy Spis Powszechny.
Agnieszka Smoleń, dobry wieczór. Pogoda w tym tygodniu jest dość kapryśna. Jutro popada, a w środę znowu wyjrzy słońce. Jutro przez Polskę z zachodu na północny wschód będzie przemieszczać się zatoka niżu z nad północnych Niemiec i Danii z chłodnym frontem atmosferycznym. W nocy może przelotnie popadać. Na termometrach zobaczymy 6 stopni w Zakopanem, 11 w Krakowie, Andrychowie, Oświęcimiu i Olkuszu, 13 w Gorlicach, Tarnowie i Nowym Sączu. We wtorek niebo szczelnie zakryją chmury, z których przelotnie popada. Na wschodzie regionu może zagrzmieć. Wiatr będzie umiarkowany, chwilami porywisty. Najcieplej będzie jutro w Tarnowie i Nowym Sączu. Termometry wskażą tam 18 stopni. W Krakowie, Miechowie i Wadowicach 16. Najchłodniej w Zakopanem, tam maksymalnie 13. Jak widzimy na meteogramie, w Krakowie może zacząć padać już około godziny 20. Ciśnienie w nocy będzie spadać, a w ciągu dnia rosnąć. W południe wyniesie 986 hektopaskali. Pochmurna pogoda i przechodzące przez nasz region fronty będą niekorzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Środa zapowiada się pogodnie. Na termometrach zobaczymy od 18 do 20 stopni. W czwartek maksymalnie 19 i więcej chmur, z których może popadać. Na koniec dobra informacja. Nadal będziemy oddychać powietrzem dobrej jakości. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.
Tematy dnia. Sławek Mokrzycki, dzień dobry Państwu. Witam mojego gościa, Michał Cieślak, minister do spraw rozwoju samorządów. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam serdecznie.
No właśnie, a propos samorządów, co prawda jutro ma być przedstawiona strategia zachęcania do szczepień, wspólna strategia rządu i samorządów. Bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.
Kaszel.